To jest tak, balista.
Dobra, to ja nie wiem, w koni mam inwestować, czy w tych Arabusów, tych zbrojnych arabskich. Oni nie są za dobrzy, bo oni są... Wolni są i trochę słabsi są od tych zwykłych europejskich.
Powiem ci tak, jak ja ci mówiłem, nawet głupi procarz jest bardzo dobry, bo może podbiec pod wieżę i może atakować, można powiedzieć, wręcz pionowo.
No może, wiadomo.
Dlatego mówię, Arabusy każdy są dobrzy, każda jednostka ma coś u siebie.
No jakiś plus ma każdy, to faktycznie.
Na przykład europejski kusznik dobrze zabije zbrojnego, lecz pikiniera już to musi się namęczyć.
No, to jest właśnie śmieszne troszkę, nie?
No ale twórcy gry musieli coś zrobić, żeby tych powstrzymać, ale żeby znowu trzymał dużo kuszników, żeby można było podbić inną jednostką.
No właśnie, to jest takie, żeby nie było, że jedna jednostka jest taka pro, ultra wymaksowana na 150, tylko po prostu każda jednostka musi mieć jakąś swoją słabszą stronę, tutaj nie ma opcji.
Tak było na przykład... Tak. W Twierdzy 2 było takie, moim zdaniem to niefajne, bo rycerze, dobrze mówię?
No, byli.
Rycerzy? Rycerzy, nie?
Rycerze to byli prokoksy, oni się niczego nie bali.
No, więc taki rycerz, do którego jeszcze można było położyć na koń, <laughs> to była leciutka przesada.
Rycerz na koniu nie dość, że zapierdziela jak głupi, to jeszcze nic go nie było.
Dokładnie.
On był siły lorda.
Wystarczyło zrobić lukę wystarczyło zrobić w zamku i tylko przeszarżować.
No, to tam nie było problemu. Nie, ale słuchaj, nie, ale czekaj, bo mogło coś powstrzymać. Wilcze doły i tam takie były większe takie doły.
Wilcze doły, tak, wilcze doły, tak, to mogło być...
To niestety powstrzymywały w dosyć łatwy sposób. No ale umówmy się, to trzeba by było tego nasrać wokół zamku.
Tak, no.
I to jeszcze musiałbyś wiedzieć, skąd cię zaatakują i to takie...
Dokładnie, no, że bot to wiadomo gdzie atakuje. Lecz jakbyśmy grali ze prawdziwym człowiekiem, tak powiem, to już by mógł być mały problem.
No właśnie, no. Mógłby być problem. W sumie nie daliśmy sobie takiej słabszej jednostki.
Bo musiał mieć dookoła zamek.
Chociaż ten Wezer nie wygląda na jakiegoś takiego super. Ja myślałem, że on się z podpalaczami będzie bawił, a tu nie ma.
No właśnie też, bo tu nic nie ma. Widzę, że on inwestuje w smołę, to na pewno.
Smołę. Ja ci mówię, że tu jest pełno smoły, no.
Możesz tym swoją naszą metodą. Nie wiem, czy smoła też na to działa?
W sumie sprawdzimy.
Nie, nie, smoła jednak nie.
Albo działa, albo jeszcze nie ma zwyczajnie.
Albo jeszcze nie ma. Do końca nie jestem pewien.
Bo póki co ma podpalaczy na tych wieżach, tych takich miotaczy ognia.
Tak, to on zawsze to robił. Z tego co mniej więcej czytałem.
Nie, ten to robi. No ten się tym specjalizuje, tak jak ten się specjalizuje zapewne.
Asasynami na pewno.
Asasyn... O, ale się rozkręcił.
A choć się rozwinął, dobrze mówiłem, on potrzebuje...
Rozkręcił się chłopak.
O, idzie pierwszy atak.
Kogo? Ryśka?
Chyba.
Nie.
Nie, samych konnych.
Nie, to takie upierdliwe.
Wszystkich kuszników mi potępiali.
Ej, ja tam podjadę konnymi, bo ja trochę ich mam.
Bo ja cały czas próbuję takie działania zaczepne.
No zaczepne, zaczepne, ale to powoli trzeba będzie kończyć, nie? No 20 minut już rozbudowy, trzeba będzie <laughs> powoli zaczynać.
Już? No ja jestem <laughs> otwarty na ataki, więc
Nie no. Nie, no tylko trzeba chwileczkę, trochę się jeszcze wzmocnić, trochę armii, może katapulty, coś takiego i...
trochę tę rozbudowę mógłbym tak
Co?
Rozwinąć, bo ona jest taka skromna.
Ja nie mam nawet łuczników na murach.
No to się nie dziwię, tylko że ekonomicznie, no.
Bo nie warto tutaj, nie?
Bo u mnie taka była ogólny plan, że ja będę miał taką jakby strażnicę wysuniętą, no i też tak gramy.
No.
Mieliśmy sobie wysyłać towary, lecz nic nie potrzebuję.
No ale ty nic nie potrzebujesz.
To jest naprawdę fajne miejsce, dużo kamienia, żelaza też. Co najlepsze smoła, lubię podpalać. Fajnie tak krzyczą, fajnie zrobione, fajne.
Nie no, bo ja po prostu się skupię, spokojnie sobie będę rekrutował jednostki do ataku i tyle, nie?
Jak chcesz, to ci mogę wysłać piwko, bo tutaj no pijaszki chodzą, są naprawdę zadowoleni.
Masz dużo piwka?
Mam cały czas plus 8.
O, a ile masz piwka? Ale nie masz tak dużo piwka na składzie.
No, jest chmiel.
No chmiel jest, no.
No, to się nie przerabiało.
No ja też bym mógł piwko robić, ale...
No co?
Ty nie, wali do mnie z mangonelem. Co za upierdliwy dziad.
No i to będzie do ciebie będzie męczył parę do końca gry.
No tak, no i... Ale najgorsze jest to, że ja tędy mogę tylko przejść, nie?
I tylko tam na tego taka strażnica była mówiona, nie?
No tak. No ale chodzi, że tędy, tutaj, bo tu mam przejście, a tu jest ta jego mangonela pierdzielona.
Nie, tu bodajże są dwa przejścia.
A nie, u góry, no tak.
Jest z tyłu, jest małe przejście, no, jest.
Jest, jest, jest. Faktycznie idą, idą. No i tej smoły nie ma tak dużo tutaj. Są bagna, ale smoły.
Są bagna, właśnie smoły jest mało.
Ale dobra, ja sobie zrobię.
Lecz to akurat starsza, więc
Ale ja chciałem sprzedawać, ale widzę, że chyba nie za bardzo się dorobię, ale zrobię tak czy siak, co tam pierdzielić. Nigdy się w sumie tak smołę, no nie mam za co. W smołę nie lubię się specjalnie bawić, ale zobaczymy.
jak na razie żadnych konkretnych ataków nie było.
No właśnie, przykro. Tego Ryśka zgnębiłeś, on do tej pory nie ma tych wież.
No bo widzisz, że cały czas tymi zbrojnymi, albo chociaż łucznikami tam wertuje, że tak powiem.
Tam go gnębisz, ale poczekaj na wilka.
Tak.
Wilka jak tutaj... Chociaż też widzę, że mu coś chyba nie idzie.
Wilk? Właśnie to jest właśnie w twierdzy to jest to, że oni się strasznie długo rozbudują, ale jak się rozbudują, zaczną robić ataki, każdy atak będzie coraz silniejszy.
No, no. Zobacz tego debila, ile on ma tutaj... Jak on ma szeroką tą fosę, ale to jest takie debilna rozbudowa.
Strasznie.
I tutaj ta wieża, nie?
Ale mogę się założyć,
Ta brama.
że pomiędzy tą fosą będą wilcze doły.
No, tutaj jest, ale czy tu?
I tu po lewej też powinny być, bo są przejścia? Nie ma.
Tu nie ma.
Ja bym jak już bym takie coś robił, to na takich małych przejściach właśnie powinno być.
Tu coś jest. Tu jest.
O, tam jest na przykład.
Bo tu będzie brama, bo zobacz jak ma...
No, jest idealnie pod bramę.
Tylko że w tym momencie nie przejdzie, bo gdzie?
No, najgorsze to jest tak.
Za mało miejsca, ten człowiek chyba potrzebował nie wiadomo ile.
Teraz jeszcze przerwę, bo wybrałeś fatalne miejsce dla tych łuczników konnych. Jakbyś podjechał z nim na górę.
Czekaj, zaraz ja stąd idę. Idę, idę, bo tak...
Bo tak z dołu on ci tępi wszystkim.
Nie, bo oni mieli tylko tu podjechać.
No.
Dobra, trochę zbrojnych też porobimy. Może coś tam zdziałają, chociaż ja tam asasynów w sumie. Ostatnio ktoś mi... Ktoś. Cholera.
Coś.
Nie, staram się nick sobie przypomnieć, ale nie pamiętam. To znaczy kilka chyba osób mi pisało, żebym robił...
No jakiś twój widz, tak?
No tak, żebym robił... Asasynów wejdą na mury, nie? No tak, faktycznie wchodzą, ale... Czy oni są tacy wybitni? Nie są wybitni.
Nie, są dobrą jednostką, ale każdy umie zrobić ponad tam 300 łuczników konnych, zwerbować paru asasynów i można powiedzieć tak na pałę się wbijać w te...
No, to jest fajne. Ja tak lubię.
Jest fajne, lecz ostatnimi czasy, jak tak sobie, no, czy nubskie, no każda metoda jest dobra, tylko już na multi by to ci nie przeszło.
<laughs> Takie nubskie trochę, ale... No właśnie. Nie, wiadomo, no... Dlatego ja za bardzo nie chcę grać przeciwko graczom, bo ja po prostu nie potrafię i nie chcę się <laughs> kompromitować. Wyszłoby pewnie idiotycznie i nudno. Bo to by co wyglądało? To by pewnie wyglądało, ja bym się coś rozbudował, poszedłby jeden atak, 15 katapult i bym się zesrał w portki i tyle.
A propos właśnie ataku, już Wezyr już zaczyna majstrować, bo widzę zbrojnych, idą w moim kierunku.
Gdzie? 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 A idzie parę.
Koło Rysia, podchodzą właśnie pod górkę, lecz możesz uciec, podpalimy smołę, po to ją zrobiłem.
Tak, tak, widzę. Nie, poczekaj, wytępię ich tyle, ile się da. Zobaczymy, czy w ogóle tu podejdą. Zobacz, że te ciecie zatrzymują się.
Wątpię, ponieważ tak, zatrzymuj, no bo to z on się zawsze ustawi na takim najgorszym miejscu.
No i poczeka, wszyscy dojdą, ja go strzelam, wybiję mu całą armię i ten się...
Poczekaj.
O, chyba by trzeba było zaatakować.
Spokojnie.
No, coś by się przydało, nie? No to, no właśnie. O, ruszył się, super.
O, jest, no, pierwsze właśnie ostrzeżenie.
Tak, mówi do ciebie?
Tak, mówi do mnie, ostrzegał mnie o tym. A, bo nie, bo ty nie będziesz miał.
Ja nie, bo ja nie mam głosu, znaczy ja nie mam...
No, już mnie ostrzegał, już mi groził. No, chyba ta groźby nie spełni.
No. I teraz będzie płakał zaraz.
No, by za chwilę będzie płakał.
Ej, pognębię trochę Ryśka. Wlecą mi tutaj, stracę wszystkich konnych, ale pierdzielić.
No to działa, no. Wojna wymaga ofiar, tak można powiedzieć.
No trudno. No i tak jest tutaj ostro zgnębiony Rysiu w sumie.
Tak, no to on dostawał, więc...
On tutaj już nie ma chyba raczej...
Właśnie to są działania partyzanckie i to jest to.
No. No ale fakt, to tutaj fajnie można zobaczyć, że zniszczyłeś mu parę składów, parę razy zniszczyłeś mu ten kamieniołom, no i...
Głupi kamieniołom i nie miał dostępu do złota.
Już sobie nie radzi.
Do złota, bo wiemy, że Rysiu, tak powiem, no nie robi chlebka ani ten, a jabłka sprzedawać jest dosyć ryzykowne, bo to nigdy nie wiadomo, czy te jabłka wystarczą.
No.
Ja akurat gram na takiej zbudowę, że mam mało domów i staram się ograniczać budynki. I jakoś na razie mi to wychodzi.
No faktycznie masz. No całkiem sprawnie ci idzie. Kto jest największym władcą? O, ja.
Jak zwykle, ja zawsze byłem drugim, ale
<laughs> W sumie, ej, ale ja nie wiem, jak to jest tak liczone.
liczone, jak masz dużo pieniędzy na przykład, zobaczę w ogóle w tą koronę, jak tam wygląda.
Na jakiej podstawie?
Ja mam więcej pieniędzy, ale masz 119 jednostek i to jest przewaga, nie?
Aha, no to wtedy, no, to przeważyło, to na pewno. Ale czasami jest tak, no się nie, bo potem jak ktoś zabije jakiegoś lorda, to to, że zabiłeś, to też jak gdyby liczy się do tego rankingu.
Tak, jakoś punktuje, tak jest.
No, liczy się, liczy.
Liczy się, liczy.
Bo Krzysiu miał więcej jednostek, więcej złota, a i tak ja byłem pierwszy, bo ja zabiłem jakiegoś tam Filipa chyba wtedy, no.
Aha, no, no.
No i to wtedy tak działa też. Dobra.
Powiem ci, że ja ostro zaczynam, ponieważ zaczynam robić małe już oblężenia. To znaczy dwa trebusze.
Ja trochę Ryśka tutaj pognębię konnymi.
Tak, właśnie to zaczynam go gnębić.
Ja łucznikami lubię. Ja to mi się kurde Arabusami najlepiej gra.
Podjeżdżasz i koniec, nie?
No.
No, takie pukanie do drzwi młotem piątką, że tak powiem.
No to jest taka. No, <laughs> dokładnie. To jest takie, wiesz, to...
Zaskoczenie.
Oni zawsze... Ta ilość łuczników po prostu przeraża te boty, oni sobie nie dają z tym rady, bo oni mają po kilka łuczników na wieży, a tu ich podjeżdża 300, 200 konnych, no oni nie wiedzą, co zrobić.
No już Rysiu daje nam sygnały, że już się boi.
No już, spękany już jest.
Spękany. Znaczy on pokazuje, że on cały czas jest odważny.
Tak, kryć się muszę.
Kryć się muszę. No lecz z popularnością też mu kiepsko, ale jedzenie mam. Jedzenie ma na full.
Żarty ma? Gdzie?
No mama.
Gdzie on ma spichlerz? A tu ma.
Bo tam właśnie po prawej wieży tam.
No, trochę, no full to nie jest, ale trochę ma.
Prawie cały spichlerz.
No prawie. Dobra, ja muszę posprzedawać. W sumie, z mojej strony ta gra zazwyczaj wygląda klik, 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 klik.
Tak, robienie ten.
<laughs> Już ostatnio tak było też z Krzysiem, nie?
Ja osobiście lubię samemu zrobić te jednostki, sobie wytworzyć
Bo on gra bardzo podobnie jak ja. Broń, nie?
broń po to. No daje to, można powiedzieć, taką satysfakcję.
Co to się stało?
Połączenie się zerwane.
A dlaczego? Tego nigdy nie było.
To się zdarza.
Ktoś tu kradnie internet.
Może być. To się zdarza w twierdzy.
No i to dosyć często, a mam nadzieję...
Dosyć często, no...
Ale i tak powiem ci, że przez tego Game Rangera chodzi po prostu znakomicie, bo to, co jest na Hamachi, idź panie w pizdu, nie da się grać na Hamachi.
Tak, na Hamachi jak graliśmy... Nie, to jest moim zdaniem porażka. Choć jak nie było jak grać, to też graliśmy na Hamachi.
No to się gra, ale lepiej było przez LAN. Chociaż też nie byłoby.
Weź podjedź tymi konnymi, zacznę mu palić te rzeczy, żeby ci nie popalił.
Ja się odsunę kawałek.
Na to wzgórze tak za mnie możesz podjada te machiny oblężnicze.
Już, chwileczkę.
No to Rysio.
Hajsu potrzebujesz? Może trochę ci mogę pożyczyć.
Nie mam 4000, prawie 5. Mówię, bro, piwko. Ja nic nie sprzedawałem do tej pory. Tam czasami kamień, bo jak mi zalegał.
No to te podatki ładnie ci dają.
No w tym momencie mam podatków 98 miesięcznie.
No.
Ale nie wiem, jak tu dokładnie mijał miesiąc. Że to była minuta?
No dosyć szybko to... Nie, ale szybko zapierdzielają te miesiące, więc...
Tak, ale to chyba była jako, że minuta u nas w realnym czasie. Ale to nie jestem pewien, nie chcę skłamać. Może któryś z widzów nam napisze, jak o tym wie.
Dobra, No. No, proszę bardzo, w komentarzu. Proszę bardzo, nie wiem, który to będzie odcinek, bo to zależy od tego, jak szybko pokonamy wszystkich, bo chcę, żeby były 3 w tygodniu. Więc jak będzie odcinek na godzinę, to będą 3 po 20 minut. Jak będzie na półtorej godziny, to będą 3 po 30.
Na przykład jak wam się spodoba nasza gra w takim współpracy, To możecie pisać, postaramy się z Sztyxem nagrywać w miarę możliwości.
Ja się wiesz, bo ja mam zamiar nagrywać z widzami. Innymi.
Z widzami, a. No rozumiem.
Ale możemy sobie raz tak zrobić, że zaproszę 3-4 widzów.
I na przykład razem, albo nasze, no na nich.
I ty ze mną, i my na nich. I wtedy, o, to by było kurde dobre, tylko wszystkich zgrać, ale pomyśl, jaki byłby chaos na Skype'ie.
To też było fajne, no z widzami. Byłby chaos na Skype'ie.
<laughs> Tyle ludu.
Lecz mogliśmy zrobić tak, że nasza strona, czyli ja i Sztyx, byśmy rozmawiali tylko pomiędzy sobą. I wy, widzowie, też pomiędzy sobą.
No, byście się tam załączyli. No to jest właśnie taki...
Dopiero potem, po skończonej grze, byśmy mogli włączyć Skype'a i dopiero porozmawiać o wrażeniach z gry.
No, jak to poszło, nie?
Kto jak osądza, kto jak grał, różne pomysły.
Tak, ale możliwe, że tak faktycznie zrobimy, bo zgłosiło się do mnie naprawdę mnóstwo osób. Podało mi swoje maile, no chyba ze 20-30. No to ja nie spodziewałem się, że tyle osób będzie chciało ze mną zagrać w Twierdze Krzyżowej, tym bardziej, że dobrze wiecie, że raczej będziemy grać na boty. No więc możliwe, że faktycznie zrobimy tak, że po prostu zaproszę z 4-5 widzów, no i plus ciebie, bo ja sam przeciwko nim nie chcę.
Może zrobić jakiś...
<laughs> To my jeszcze sobie bota może?
Może zrobić jakiś konkurs, żeby na przykład nie było taka nagroda, jakby ktoś chciał, mógłby się na przykład, nie wiem, trzeba by coś wymyślić, taka selekcja, że wybierasz ty albo ty, byłaby taka nieuczciwa moim zdaniem.
No albo po prostu zrobimy losowanie.
Albo losowanie przed kamerką, albo coś, albo program.
Ja napiszę program, który napiszę program, który będzie po prostu losował użytkowników i według tej kolejności pojedziemy, będę do was pisał, jeżeli będzie wam pasował termin, to zagracie, a jeżeli nie, no to tak trochę samolubnie, bo to wy musicie się dostosować do mnie. <laughs> Niestety.
No.
Ale nie, no wiadomo, tam się jakoś dogadamy, będę do was pisał oczywiście.
Jak już na pewno będzie weekendzik, więc...
No tak, nie, no. No chociaż jak będzie, ja mam wolne, nie?
Tak. No to tak, no.
<laughs> Ja już mam wakacje, więc, ale to zobaczymy jeszcze.
2 tygodnie mogę grać nawet codziennie, to nie ma najmniejszego problemu.
Tylko 2 tygodnie?
No za 2 tygodnie, nie?
A, za 2 tygodnie.
No za 2 tygodnie, jak już stabilizuję w szkole.
Myślałem, że przez 2 tygodnie. Nie, no to spoko, to się jakoś tam...
Mówię, tylko to jest pytanie, czy się widzom spodoba moja gra i czy będą chcieli grać ze mną i z tobą.
No twoja gra jest taka dosyć inna, nieużytkownikowa.
Mówię, ja nie lubię siedzieć, po prostu nie robić, ja cały czas zamek spada na drugi tor i wolę atakować tam troszkę paroma jednostkami chociaż.
I nic nie robi, nie?
Na przykład teraz już ruszyła moja ta armia zbrojnych na Rysia, bo nie ma już nic.
No. No tam Rysia to pokonasz bez problemu, nie?
Kusznicy, no nie mam co balistami robić. Mówię, ta górka tutaj jest świetna do ataku i do obrony też, więc jest moim zdaniem to zrównoważone.
No tak, tylko że oni też mają lepszą pozycję do ataku niestety w tym momencie.
No to też, no ale w każdym bądź razie jakoś to wyszło.
Nie no, Ryśka, jak już teraz pokonamy Ryśka, to już mamy większy teren do działań, nie?
No będzie z górki.
Bo możemy się przesunąć się.
Będziemy mogli się dobrze przegrupowywać, bo na przykład na tej górce by ciężko było ustawić jednostki.
No, mało miejsca zwyczajnie.
Mało miejsca dokładnie.
Ale będę miał... Pocisnął mi w komentarzach, że znowu gram tak samo. Ale ja tak jestem nauczony po prostu.
Dlatego po to zaprosiłeś mnie tutaj, żeby pokazać jeszcze odmienny styl.
Dlatego gram z... Dokładnie. Bo ja jestem tak nauczony.
Mówię, bo ja
Krzysiu znowu gra też inaczej. Radosław gra znowu inaczej. I osoba, z którą zagram, a się już wydaje mi się, że zagram z takim, nie wiem, jak go mogę nazwać, panem, kolegą,
panem kolegom, no wszystko jedno, no.
użytkownikiem z YouTube'a, który również prowadzi serię z Twierdzy, ale również jest zaangażowany w działanie strony poświęconej grze Twierdza. Jest to oficjalna polska strona. No i zgłosił się do mnie z zapytaniem, czy byśmy nie mogli czegoś razem nagrać. Ja w sumie jestem otwarty na propozycje, tak więc...
To już jest jakieś wyróżnienie pod względem twierdzy.
No w sumie, no czemu nie, no.
Kto by się spodziewał, że gra z dzieciństwa, nie? Może tak się rozwinąć u nas.
No, powiem ci, że Twierdza 2 chyba jest taka moją chyba najlepszą serią na strategii.
<laughs> Ja właśnie lubię...
Mi się bardzo dobrze w nią grało, tak po prostu miałem taką ochotę, tak samo jak teraz mam ochotę w Sims.
Tak, to jest...
Tylko nie mam Simsów jeszcze. <laughs> Ale będę miał, kupię. Jak nic. Tylko nie na Originie, bo tam to gówno kosztuje 120 zł.
No i teraz przerwę ci. No Rysiu padł.
Rysiu padł, no to wiadomo, to było pewne, nie?
No, było pewne.
Ale tutaj Kalif, ten wezyr się do mnie odgrażał, nie wiem, czy u ciebie te.
Odgrażał, no to dziwnie chce się atakować.
Coś tam pierdzieli.
Dziwnie. Ale Wezyr ma problemy z królikami, z tego co zauważyłem.
<laughs> No właśnie.
Nie widziałem na tej mapie, że są króliki.
Ale czy one faktycznie coś robią?
Tak, na przykład jak masz farmę, czy tam pole, nie wiem jak to nazwać, plony na przykład znikają, nie?
Tak. No zboże, tak? A jak króliki nie biegną,
No na przykład, ja nie wiem jak bardziej to działa, ale czasami no...
to upierdliwe.
Na pewno w jedynce przeszkadzały w twierdzy, bo tam były parę misji, na przykład ten.
Nie, tak, tam trzeba było rozwalać.
Więc myślę, że to będzie na takiej samej zasadzie działało, nie będzie żadnej różnicy.
Ale ten, coś chciałem powiedzieć. Możesz podpalić, zobacz, jak się wezyr prosi o podpalenie.
No podpalenie, no.
Zobacz te piekarnie tutaj.
Tak, kuszą się, kusi strasznie, lecz niestety ja nie robię takich jednostek. Tylko ty możesz je zrobić.
Ale ty masz balistę.
Mam balistę, no ale taki biegnie niewolnik, pomacha, cyk, to robi wrażenie.
No to zaraz poleci.
A poleci.
Chwilunia.
Można powiedzieć, że teraz taką obronę zrobiłem na tej górce. Sobie, taką wstępną, więc...
W sumie ja bym tam podszedł. Nie wiem, czy jest w ogóle sens tam podchodzić, czy nie. Nie wiem, podejdę. Ustawię się tutaj.
To tymi jednostkami możesz ustawić się za piekarniami, tak żeby nie dosięgały cię łucznicy z bramy.
Mhm.
I mniej więcej mu tam chociaż parę piekarni zrobić tak, że nie będą mogli dochodzić piekarze, nie?
Żeby nie... No. Ale nie, dobra, to ja na piekarnię to już robię jednostki.
A no to swoją drogą, nie?
Takie lepsze jednostki.
Nie wiem, dlaczego Krzysiu nazywa ich murzynami.
Ale Nizar, właśnie zauważyłem, że nie może wyjść chyba z zamku?
Czemu? Chcę spieprzysz.
Nie, zrobi podpalaczy i oni stoją i koniec.
Ale gdzie oni stoją?
Nie Nizar, tylko... Nizar, dobrze mówię, Nizar, nie Wezyr.
A, Nizar, Nizar. Aha, tutaj.
Tutaj stoją.
Ale ciul, bo zablokował się sam siebie, zablokował tym. Drwale.
Drwala, lecz tu ma bramę z tyłu i bramę ma z przodu, więc powinien wyjść.
Ale nie, może wyjść. Ale on po prostu czeka na coś.
A tutaj też ma, no może czekać. No to nie wiadomo.
Czy on tu coś ma ciekawego?
Widzę wilk już powoli zbiera oddział i za chwilę mogą być problemy.
Asasynów nie widać. Co ty gadasz? Tak.
No problemów nie, no ale zawsze nie można lekceważyć ten.
Nie, no przeciwnika nie wolno lekceważyć.
Nieważne czy to bot, czy nie.
Trzeba mieć szacunek. No i tutaj...
Powiem ci, że mnie tylko jedna rzecz boli.
No.
Jeszcze nie podpaliłem smoły i nikt nie skwierczał.
No chyba już nie będzie takiej okazji.
No chyba jednak nie.
Jednak od razu przejęliśmy inicjatywę, szczególnie ty tam, Ryśka, od razu ostro przycisnąłeś.
Ale bez przesady.
No ale no daj spokój.
Też mocno go też nie gnębiłem, jakbym chciał go zgnębić, no to bym tam miał więcej.
No. Nie no, mocno nie.
Na dzień dobry bym zdołał zbrojownię, wykupił parę 5 kuszy, 5 łuczników i...
Właśnie, bo wiesz, nie wiem, czy oglądałeś tam odcinki, pewnie nie, ale po prostu Krzysiu kupuje broń, nie wiem dlaczego. To jest ciekawe.
Są różne metody, też osobiście kupowałem bronię.
Są różne metody, ale moim zdaniem te... Grałeś też tak?
Tak, po prostu chodziło o szybki atak, na przykład na drodze ten krzyżowca.
Ale właśnie, że nie, że on dopiero potem, nie?
Aha, to potem, nie, to dziwne, bo
To jest ciekawe też, ale jemu się to opłaca, bo on ma zawsze pełno na się miał. No miał, widziałeś.
jak ma pieniążki, no to może.
No ja ma pieniążki, ja w sumie tutaj tak trochę stypaśnie, nie było żadnego ataku, tak trochę nudno. Ale za to my cały czas atakujemy. A zaraz...
Nie, no ataki były, no nie można mówić, że nie było, no tylko były tłumione w zarodku.
<laughs> Nie było ich widać w ogóle.
Jednak te oddziały partyzanckie, że tak je nazwę jeszcze raz, no robiły swoje. Tam było kilka łuczników, lecz no robiły swoje.
No. Ale dobrze się tymi kusznikami tutaj ustawiłeś na tym cypelku.
No i to no, zanim oni dojdą po tej górce, muszą obejść, no to do tego ci kusznicy, nie?
No, to już ich nie będzie.
No jednak kusznik ma swoją moc. Tak powiem.
Dobra, jeszcze paru dorobię tam. Nie ma co przesadzać i tak dobiegną bez problemu.
No.
Chociaż tam jest woda, więc trzeba przejść.
Ja teraz się przebranżowiłem i zacząłem robić pałkarzy.
Pałkarze to... Co, pałkarze to tam.
Pałkarz?
Ja nie lubię tych grubasów.
Nie, pałkarz jest moim zdaniem najlepszą jednostką, bo jest szybki i można wbiec po prostu w zamek i przejechać, po prostu, przelecieć po prostu przez wszystkich i po zabawie.
No, no. No można, ale... Nie, no bo podchodzą powoli, ale potem dopiero się rozpędzają.
No to też jest racja, no ale wytrzymali też są, moim zdaniem.
Są. O kurde, sporo tutaj ma tych ułożysz, ty.
Wiesz, mam 10 tysięcy na przykład, tak wrócę do tej twojej myśli od Krzysiu.
To mam 10 tysięcy, co mam zrobić z tymi pieniędzmi? No to sobie kupię pałki na przykład, nie?
Nie wiem, no można, nie?
Żeby nie czekać na ten.
No tak, w tym momencie to się opłaca faktycznie.
Opłaca, no bo, no, więc masz odpowiedź na pytanie. Albo na...
No tak, no, ale tak wiesz, od razu, żeby kupować to moim zdaniem tak trochę dziwnie, ale można różnie.
Na przykład na drodze Krzyżowca, czy nie wiem, nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało, ostatnia runda, ostatnia rozgrywka, to trzeba było kupić broń, bo ja bym się rozbudowywał, jakbym czekał na wszystkich, to po prostu byłoby tyle ataków, że ja bym nie zdążył się nawet rozbudować.
Szlak krzyżowca to jest dokładnie. To już by cię dawno zmietli, nie? A jak tam jest z ostatnim? Ja nie wiem, ja chyba nie byłem nawet, nie doszedłem tak daleko, bo mi się odechciało <laughs> grać zwyczajnie.
Ja to grałem dosyć dłuższy czas temu, lecz to była taka mapa była.
No.
Nie wiem, nawet nie pamiętam, jak się nazywała.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Znaczy ja pamiętam tylko historię, nie wiem czy tu kiedyś opowiadałem jak ten. Jak grałem też właśnie sobie szlak krzyżowca. I miałem rękę złamaną. Jeszcze mi się chciało w piłkę wtedy grywać. Ale już mi się odechciało potem.
No i to był ostatni występ Sztyxa na bramce.
<laughs> Nie, ej, ale nie gadaj, bo potem poszedłem jeszcze grać i zwichnąłem sobie palec u nogi.
A to chyba nie ze mną, to nie ze mną.
Nie, nie wiem czy kto tam był, ale nie.
<laughs> Nie, nie, to już na pewno nie ze mną. Ja wiem, że tylko złamałeś rękę.
Złamałem sobie rękę, tak, złamałem na bramce sobie łapę. Niestety nie obroniłem, tak jak zawsze to nie mam się czym chwalić w sumie. Nie obroniłem. No ale pamiętam, że grałem potem lewą, bo ja sobie prawą złamałem i grałem lewą ręką, takie miałem partie.
I to były te czasy twierdza, nie? Początki twierdza, no bo wszyscy grali w twierdzę.
To były czasy twierdza, bo... Ej, ale niech ta mangonela twoja już tu lepiej nie strzela, bo...
Wow, bo zostawiłem atak punktowy.
No właśnie.
Atakowani.
Nie, no to było, wiesz, to wtedy było coś takiego, że format kompa to pierwsza gra, która była instalowana, to była twierdza. A potem programy, jakieś tam pierdoły.
Twierdza, dokładnie. No, twierdza była podstawową rzeczą na każdym komputerze. U nas, w każdym bądź razie.
No tak, u nas tak. Potem kozacy jeszcze też, nie? Kozacy też żeś...
No, ale kozacy mniej, choć też grywam.
Tu bardziej ten... Paweł <laughs> grywał, nie?
No, to kolega grał więcej.
W sumie nie wiem, czy tak mogę, bo...
Paweł, każdy może być z Pawłem.
No nie, no...
No.
Umówmy się, że to jest Paweł, nie?
<laughs> Paweł, no.
Niekoniecznie musi mieć tak na imię.
No. No, jeden podbieg i zaczyna.
Jednemu się głupiemu udało.
A i od razu zamknął bramę. Bardzo dobrze, nie, po prostu nie będzie mu tego gasić, bo nie ma pracowników do studni.
Czyli ma smołę.
No, można powiedzieć, sam się podpali się bodajże.
Ale kurde, tutaj, ale tu się nie podpali.
Nie, chyba nie.
Nie, chyba nie. Ale czekaj, może przejść na to zboże.
Wiem, że ogień przechodzi przez mury i by wszedł do środka, ale to ma smołę, o, to się pogrążył.
Tak, przez mury. Ale ma smołę. <laughs>
O, i jest koniec skoku. No to Szymon
O, już poszło w środku. To już możemy teraz powoli go gnębić.
powoli, tak.
Wykończyć go możemy.